Cześć, nazywam się Paweł Mawduk, pracuję przy projektach morskich farm wiatrowych rozwijanych wspólnie przez Polenergię i Equinor. Morska energetyka wiatrowa to jest jeden z wielkich obszarów, który będzie się rozwijał w naszym kraju. Sektor, który będzie potrzebował wielu pracowników, ich rozwiniętych kompetencji, a także wielu innowacji. Morska energetyka wiatrowa będzie elementem wyzwania Energia, którymi jako, jako Polenergia i Equinor chcemy, chcemy patronować. Jest to element naszego programu flagowego numer cztery, Centrum Innowacji Morskich, dlatego serdecznie zachęcamy wszystkich od studentów przez pracowników firm do wzięcia udziału w tym wyzwaniu. Czyli jeżeli jakiekolwiek pomysły, które mogłyby usprawnić te, ten sektor, ten przemysł, czy, czy wnieść wartość dla, dla takich projektów, chcemy to wspierać i, i wspólnie z Wami rozwijać. Morska energetyka wiatrowa jest jednym z najbardziej dynamicznych biznesów i sektorów rozwijających się na świecie, ale cały czas potrzebuje wielu, wielu nowych usprawnień i innowacji. Na koniec dnia chodzi o to, żeby energia była czysta, bezpieczna i tania. Czyli coś, co pomoże nam zwiększyć bezpieczeństwo pracy morskiej farmy wiatrowej, co pozwoli zapewnić niezawodność dostaw tej energii i realizować to w sposób zrównoważony, ekologiczny i zielony. Na pewno są to aspekty i tematy, które, które będziemy wspierać. Takimi szczegółowymi tematami może być na przykład zwiększenie bezpieczeństwa pracy, zwiększenie przewidywalności tej pracy. Morska, jak sama nazwa wskazuje, odbywa się na morzu, czyli wiele operacji jest zależnych od pogody. Tą pogodę no jej nie okiełznamy, ale możemy być w stanie ją przewidywać, a także rozwijać takie systemy i takie rozwiązania, które będą eliminowały jej negatywny wpływ. Innym przykładem który, te, takiego rozwiązania, które jest na pewno potrzebne, jest zapewnienie dobrej analityki danych. Tych danych zbieramy bardzo dużo, sensorów na farmie jest masa, a później te dane trzeba interpretować i wyciągać właściwe wnioski. Jeżeli wiemy, że z danych wychodzi, iż tu jest problem, ten problem należy rozwiązać. Temat morska energetyka wiatrowa w wyzwaniu Energia w nadchodzącym konkursie Techseed nie jest skierowana tylko dla tych, którzy interesują się morską energetyką wiatrową. Jeżeli pracujesz w zupełnie innym sektorze, czy w bankowości, czy w farmacji, czy w automotive, nie jest powiedziane, że rozwiązanie, które ma zastosowanie w Twoim sektorze, nie będzie miało zastosowania w mojej branży. Więc serdecznie zapraszam do udziału w nadchodzącym konkursie.